Dzień dobry, kochana, witam Cię w pierwszym dniu naszego wyzwania w drodze do nawiązania relacji ze swoją kobiecością. 5 kroków do obudzenia, nawiązania, pogłębienia relacji ze swoją kobiecością. Jeżeli czujesz, że ten temat jest dla Ciebie, że chciałabyś poczuć się bardziej kobieco, a być może nawet dowiedzieć się, co ta kobiecość wnosi do naszego życia, jak ona poprawia jakość naszego życia, no to zapraszam Cię, zostań ze mną na dłużej. To wyzwanie jest wstępem do masterclassu, który odbędzie się już 1 maja, już niedługo, w którym wejdziemy w te procesy głębiej, na poziomie bardziej mentalnym, ale też oczywiście na poziomie naszego ciała, naszej fizyczności, bo kobiecość jest tam bardzo zakotwiczona. Ale żeby Cię przekonać do siebie, do swojej wiedzy, do swojej energii, do tego, co chcę Ci tam pokazać, przejdziemy sobie właśnie przez to 5-dniowe wyzwanie, w którym w bardzo krótki, zwięzły sposób pokażę Ci małe triki, małe ćwiczenia, odsłonię trochę przed Tobą ten świat kobiecości, żebyś mogła poczuć, czy ze mną rezonujesz, czy nie, czy to wyzwanie jest dla Ciebie, czy nie. Także zaczniemy dzisiaj od pierwszego ćwiczenia, ale żeby wykonać to ćwiczenie, potrzebujesz troszeczkę przestrzeni. Potrzebujesz stanąć na środku pokoju <laughs> albo na środku ulicy, jeżeli jesteś na tyle odważna, i zaraz przeprowadzę Cię powolutku przez to ćwiczenie. Ono zajmie Ci dosłownie minutkę, półtorej, więc to jest chwila. To jest chwila, którą poświęcisz sobie, ale musisz być do tego przygotowana, musisz czuć komfort, musisz czuć, że możesz zrobić coś fizycznie, więc nie możesz czuć takiego dyskomfortu, że nie chcesz, żeby ktoś na Ciebie patrzył. Więc zatrzymaj teraz ten film, proszę Cię, nie oglądaj go i nie rób tego ćwiczenia później, jak już go obejrzysz, tylko zrób go live, zrób to ćwiczenie teraz razem ze mną, więc jeżeli nie masz takiej możliwości, to zapisz ten film na później, wróć do niego za godzinę, dwie, nie odkładaj tego na jutro, bardzo Cię proszę, ale zadbaj o swój komfort, zadbaj o to, żebyś mogła wejść na 100% w to ćwiczenie, ponieważ od razu poczujesz efekt, od razu zrozumiesz, o co mi chodzi. Zaczynamy. Moje drogie, no więc tak, stań teraz w miejscu, w którym możesz się poruszać. Włącz sobie ten film na głośniku, niech on sobie leci, nie trzymaj tego telefonu w ręku, słuchaj tylko mojego głosu w tym momencie. Wyobraź sobie teraz sytuację, w której jesteś na lotnisku Trzymasz swój bagaż, być może masz jeszcze plecak, jakąś kurtkę pod pachą bądź torbę z jedzeniem. Wyobraź sobie, że masz dużo rzeczy i okazuje się, że jesteś spóźniona, że musisz dobiegnąć do bramki, żeby wsiąść do samolotu. I w tym momencie wykonaj ten ruch. Zacznij zachowywać się tak, jakbyś spieszyła się na ten samolot, jakbyś za chwilę miała się spóźnić. Go, zaczynaj. Idź, a ja tutaj na ciebie czekam. Wystarczy naprawdę kilkanaście sekund tego ruchu. Proszę cię, wykonaj to ćwiczenie. Zachowuj się tak, jakbyś z tymi bagażami biegła do bramki i chciała wsiąść do samolotu. Wiesz, że jesteś spóźniona. Zaczynamy. Ja tutaj jestem w tle, a ty wykonujesz to ćwiczenie. Spieszysz się. Jesteś poddenerwowana, bo wiesz, że możesz nie polecieć na wakacje. Co się w tobie dzieje? Jak się zachowujesz? Jak zachowujesz się fizycznie? Oraz co się dzieje w twoim ciele? Co czujesz? Skontaktuj się z tym. Skontaktuj się proszę z tym. Okej, wystarczy. Tak jak mówiłam, wystarczy odrobina tego, żeby poczuć to, co chcę Ci przekazać. A teraz, moje drogie, bierzemy oddech. Bierzemy oddech. Uspokajamy się. Uspokój się, moja droga, w tym momencie i wyobraź sobie, że jesteś teraz w najpiękniejszej galerii, jaką sobie możesz wyobrazić. Może to być Vitkac, może to być jakaś cudowna galeria w jakimś pięknym, zagranicznym mieście i wyobraź sobie, że jest bardzo luksusowo. Ty idziesz ubrana tak, jak lubisz, ale tak wiesz, bardziej odświętnie niż zwykle. I myślisz sobie teraz, że pozwolę sobie, pójdę sobie teraz kupić biżuterię piękną. Wyobraź sobie, że to będą brylanty na przykład. Jak jesteś w Polsce, to idziesz może do Kruka, jak jesteś za granicą, to idziesz do Tiffany'ego. Popłyń, pozwól sobie na to. I teraz jesteś na środku tej galerii i wyobraź sobie, że idziesz właśnie do tego sklepu z biżuterią. Idź tam. Poczuj, jak się czujesz, jak zachowuje się twoje ciało. Idziesz po przyjemność, idziesz zrobić coś dla siebie. Jesteś ubrana tak, jak lubisz. Nie spieszysz się. Zakołysz biodrami. To taka mała sugestia. Rozkoszuj się w tym spacerze po przyjemność, po to, żeby zadbać o siebie, po prostu dać sobie coś, na co wiesz, że zasługujesz. Idziesz, idziesz, idziesz. Ten sklep jeszcze jest daleko, ale ty masz czas, więc idziesz.
<sighs> Jak się czujesz? Jak wyglądasz? Jak wygląda Twoje ciało? Jak wygląda Twoja sylwetka? Moje drogie, moja kochana kobieto. Więc teraz tak. Zapewne było tak, że jak szłaś na to lotnisko, byłaś na tym lotnisku i szłaś do tej bramki, byłaś pochylona, spieszyłaś się, w ciele było napięcie. Natomiast gdy szłaś do sklepu z biżuterią, szłaś z biodra, szłaś delikatnie. Jeżeli tak nie było, to spróbuj teraz jeszcze raz wykonać sobie ten sam ruch. Spiesząc się, idziesz klatką piersiową do przodu. Idąc w relaksie, idziesz po kobiecemu, ruch wydobywa się z bioder. I to jest ta różnica między byciem w męskiej energii i byciem w żeńskiej energii. I oczywiście, że będą zdarzały się sytuacje, kiedy musisz pochylić się do przodu, musisz ogarnąć to, co jest do ogarnięcia, bo od tego zależy to, czy dostaniesz to, czego chcesz, czego potrzebujesz, tak? Jeżeli ja bym spieszyła się na lotnisku do samolotu, to też bym sobie nie szła z żeńskiej energii. Ale to, co te ćwiczenie ma Ci pokazać, moja droga, to jest to, gdzie na co dzień niepotrzebnie się spieszysz, niepotrzebnie nakładasz na siebie presję i niepotrzebnie idziesz tutaj z klatki piersiowej. To jest męskie, to jest wyjście takie, wiecie, idę, załatwiam wszystko na boki. To jest żeńskie. Zastanów się, kiedy możesz sobie pozwolić na to, żeby się nie spieszyć, bo i tak większość rzeczy i tak ci nie ucieknie. Ostatnio moja klientka, gdy to ćwiczenie jej opowiedziałam, powiedziała, że znowu szła z Biedronki, objuczona torbami, zakupami. Stwierdziła, że wybierze się na spacer, nie wzięła ze sobą, nie pojechała samochodem, tylko stwierdziła, że pójdzie, a jak już była w tej Biedronce, to nakupiła to wody, a to jakichś ciężkich rzeczy i mówi, że idzie taka szybko, szybko, żeby zadaniowo zrobić coś. Zadaniowość, męska energia. A potem mówi, że przypomniała sobie to ćwiczenie, które ja jej opowiedziałam i powiedziała nie, teraz nawet z tymi siatami, nawet z tymi torbami, ty idziesz do kruka. I tak poszła do domu. I powiedziała, że to ćwiczenie jest z nią zawsze wtedy, kiedy nakłada na siebie zbyt dużo, kiedy chce zachowywać się jak mężczyzna i czuje się przeciążona. Więc to tyle, moja droga, na dzisiaj. Zapraszam Cię jutro o 20 na kolejny dzień ze mną i będziemy dalej przechodziły sobie przez cudowne etapy naszej kobiecości, ponieważ bycie w kobiecej energii to jest naprawdę lekkość, to jest coś, gdzie my, kobiety, odzyskujemy zdrowie psychiczne, fizyczne, nasza gospodarka hormonalna inaczej pracuje, to jest dlatego bardzo ważne, żebyśmy my znalazły drogę <laughs> do swojej kobiecości. Dziękuję za dzisiaj, do zobaczenia jutro.